Czy wiedziałeś, że? Wersja tłusty czwartek. Skąd wziął się tłusty czwartek? Tłusty czwartek obchodzono już w czasach pogańskich, w tym w starożytnym Rzymie. Wówczas objadano się, świętując odejście zimy i zbliżającą się wiosnę. Popularne były zwłaszcza pączki nadziewane słoniną. Pierwsze pączki były znacznie twardsze od dzisiejszych, gdyż robiono je ze zbitego ciasta bez użycia drożdży. Kto wymyślił tłusty czwartek? Tłusty czwartek jako pierwsi zaczęli obchodzić starożytni Rzymianie. Świętowali oni w ten sposób koniec zimy i wyrażali radość z powodu nadchodzącej wiosny. W Polsce tłusty czwartek zaczęto obchodzić około XVII wieku. Jednak ówczesne pączki bardzo różniły się od tych dzisiejszych. Jaki jest rekord jedzenia pączków w tłusty czwartek? Już po chwili okazało się, że rośnie mu groźny konkurent i będzie nowy rekord. Mimo doskonałego tempa i pobicia własnego rekordu życiowego, zeszłoroczny mistrz nie obronił tytułu. Nowy mistrz potrzebował zaledwie 4 minuty i 12 sekund, by pochłonąć 10 pączków. Kiedy wynaleziono pączki? Słona zakąska. Początki pączka. W Polsce pączki były znane już w XII wieku jako pampuchy lub kreple. Ta ostatnia nazwa przetrwała na Górnym Śląsku. Twarde ciastko smażone i nadziewane słoniną, specjalnie na czas zapustów, czyli karnawału, a popijano wódką od XIV-XV wieku. Nierzadko też polewano dodatkowo skwarkami. Dziękuję za uwagę.